Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu czwartej kolejki Orlen Basket Ligi. Emocjonujący wieczór w hali stulecia. Ostatecznie King Szczecin minimalnie lepszy od WKS Śląska Wrocław 67-66. Z nami przedstawiciele Kinga, trener Arkadiusz Miłoszewski oraz Aleksander Dziewa. Trenerze, zaczynamy od zawodnika.
Oczywiście.
Olek, w takim razie poprosimy Cię o komentarz, jak było wrócić do Wrocławia w nowych barwach, no i co sądzisz o dzisiejszym spotkaniu.
No, na pewno nowe przeżycie dla mnie, bo nigdy takiego czegoś nie doświadczyłem. A co do meczu, to no, ten mecz nie wyglądał tak, jakbyśmy chcieli, żeby nasze mecze wyglądały. Cały czas nie możemy gdzieś tego rytmu złapać swojego, ale jestem przekonany, że go znajdziemy, ale co najważniejsze, prowadziliśmy 2 minuty 49 sekund, a i tak się nie poddaliśmy i gdzieś tam cały czas byliśmy w grze, goniliśmy ich, doganialiśmy, odpadaliśmy, ale doganialiśmy, na końcu gdzieś tam ten mecz wygraliśmy. Także jestem dumny z chłopaków, że pokazaliśmy charakter.
Czy jakieś pytania do Olka? Proszę.
Dobry wieczór, Olek, Piotr Janczarczyk, Strefa Hanasa. Gratulacje za zwycięstwo. Ja mimo wszystko pociągnę ten temat sprzed chwili. Jak się wraca do Wrocławia? Ja wiem, że twoja wypowiedź zapewne byłaby inna przed rozpoczęciem tego meczu, a może teraz trochę na gorąco, ale jednak jak się wraca do Wrocławia? Jeszcze z sentymentem, czy już niekoniecznie?
Na pewno jest sentyment. Grałem tutaj bardzo dużo lat, bardzo dużo sezonów i odnosiliśmy bardzo dużo sukcesów, także dziwne by było, gdyby nie było jednak tych fajnych wspomnień, w hali stulecia tym bardziej. Taka pogoda też piękna, taka już ta playoffowa, więc no faktycznie dużo rzeczy się tu przypominało i bardzo miło jest tu wrócić.
Powiedz proszę, spodziewałeś się takiej reakcji trybun? Tej czasem, no mimo wszystko nieprzychylnej?
Nieprzychylnych, prawda?
Bardzo.
No właśnie, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się trochę więcej po tym, że jednak byłem tu tyle lat, odnosiliśmy takie sukcesy i zostałem tak, no tak jak pan powiedział, wybuczany, więc myślałem, że będzie to wyglądało inaczej, szczerze mówiąc.
Czy kibice zbyt szybko zapominają?
No ta sytuacja to pokazuje.
Ode mnie wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy jakieś pytania jeszcze do Aleksandra?
Dzięki, jesteś wolny. Raz, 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 słuchać mnie. I trenerze również poprosimy o pomeczowy komentarz.
No, zacznę od tego, od naszych problemów, które mamy, które mieliśmy przed tym meczem. Przypomnę o kontuzjowanym Przemku Żołnierewiczu i Jamesie Woodardzie, który tak naprawdę dzisiaj pierwszy, no nie chcę powiedzieć trening, ale pierwszy mecz w kontakcie. Nie trenował z nami w ogóle, musieliśmy trenować w 9, ale jakoś sobie poradziliśmy. Poza tym powiedziałem przed meczem, że taka mentalna sprawa będzie ważna, no bo przegraliśmy mecz w Gdyni, przegraliśmy mecz z Ostendą i takie podniesienie jest bardzo, bardzo ważne. I cieszę się, że doprowadziliśmy do tego. Oczywiście troszkę szczęśliwie, ale można powiedzieć, że czasami szczęście sprzyja lepszym. To znaczy tak, ja myślę, że Śląsk przez cały mecz był drużyną, która mogła to kontrolować, która grała bardzo dobre w tempo, szczególnie pierwszą połowę. Mieliśmy problem z ich taką decyzyjnością, oddali dużo więcej rzutów. Mieliśmy problem w ataku, że troszkę bojaźliwie nie dzieliliśmy się piłką tak, jakbyśmy tego chcieli. Natomiast druga połowa, no, zespół pokazał charakter, w kilka minut tak naprawdę wróciliśmy do meczu. Trafiliśmy, można powiedzieć, trudne rzuty, ale Śląsk też trafiał trudne rzuty w pierwszej połowie i te trudne rzuty doprowadziły do tego, że wróciliśmy do meczu. Małe przestoje, no i tak na koniec, no chyba to, co kibice lubią najbardziej, taka gra troszkę trenerska, jeden timeout, drugi, trzeci. Tutaj zdenerwowanie Olka, próba zdenerwowania przed osobistymi, trenera timeout, mój timeout, gdzieś tam przed egzekucją ostatnich 2,5 sekundy. Też sobie zażartowałem, pozwoliłem sobie zażartować w szatni do chłopaków, że gratuluję, wszystko dobrze, fajnie, ale gdybym nie rozrysował tej ostatniej akcji, to by sobie nie poradzili. Ja rozrysowałem dobrze, troszkę źle wyegzekwowaliśmy, bo to podanie do Mejera powinno być wcześniej. Oczywiście to było w formie żartu, żeby ich troszkę rozluźnić, bo mamy trochę napięcia w tym naszym zespole. Nie jestem zadowolony do końca z naszej gry, bardzo zadowolony z wyniku, bo jak wiemy, to był bardzo, bardzo ważny mecz dla nas i dla Śląska. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Dobry wieczór, trenerze. Piotr Janczarczyk, Strefa Hanasa. Ja dopytam o dwie kwestie, jedną sportową, drugą niekoniecznie sportową. Po pierwsze, w pierwszej połowie, jeśli dobrze odnotowałem, rzucaliście zza łuku zaledwie sześciokrotnie. To wynikało z taktyki, to wynikało z gry, z tempa meczu. Z czego to wynikało?
To już chyba powiedziałem troszeczkę, że z tempa meczu, czyli Śląsk podkręcił to tempo, my mieliśmy problem z tym tempem, dochodzeniem do pozycji otwartych, choć te 6 rzutów, bo jeden trafiliśmy, uważam, że były z otwartych pozycji, bo James Woodard miał otwarte dwie pozycje w pierwszej połowie, Kasim Nicholson z rogu, teraz sobie przypominam, też miał otwartą pozycję zupełnie Ale wynikało to z tempa gry. Nie mieliśmy tempa gry. Naszym celem było przeniesienie piłki ze strony na stronę, żeby spowodować to, że czy Reggie Lynch, czy Adrian Bogucki będą mieli problem z obroną pick and rolla i atakować, dzielić się piłką, atakować closeouty. To nie przynosiło efektu w pierwszej połowie, bo z egzekucją mieliśmy problem. Dużo strat. 11, aż 11 to nie przystoi zespołowi, który chce o coś walczyć, żeby w pierwszej połowie tyle zrobić. Ale myślę, że to było, przyczyną było to, że graliśmy za wolno.
Jeszcze dopytam pozasportowo. Czy uważa pan, że tym konferencjom prasowym brakuje nieco kolorytu? Pytam dlatego, że kiedy trener stawia się na tych mimo wszystko obowiązkowych konferencjach prasowych, to jest zazwyczaj barwnie, jest jakość. Trenera wypowiedzi są wyraziste, nieneutralne, często niepozbawione humoru i dlatego pytam, czy trenerzy powinni jeszcze bardziej rozbudować swoje pomeczowe wypowiedzi i nie ograniczać się do jedynie krótkich pomeczowych analiz.
Ja myślę, że wie pan co, no, każdy próbuje być dyplomatą. Pan tu powiedział, że jak jest barwnie. No dzisiaj wziąłem białego zawodnika, to barwnie nie było, bo we dwóch byliśmy biali. Oczywiście nic nie mam <laughs> przeciwko czarnoskórym. Ale ja myślę, że wie pan co, jestem szczery i mówię, jak jest. A też poza tym trzeba walczyć o te złote usta. Dziś jeden członek naszego sztabu mnie spytał, co to są te złote usta. I ja myślałem, że w dobie ludzi, którzy skończyli studia, są inteligentni, mam nadzieję, że takimi się otaczam, wiedzą, co to jest złote usta. No powiedziałem, to jest tak, że jak ktoś zdobędzie złoto, złoty medal, to potem mówi o nim złote usta. I on w to uwierzył. Trochę mi jest... Bo no, trener Tabak zdobył złote usta w tamtym roku, tak? I złobył, tak, 2 lata temu ja, tak, trener Tabak, tak, bo powiedział coś tam. I no ja tutaj będę się starał jak najbardziej. Nie chcę, wie pan co, no czasami po przegranym meczu trudno ubarwiać te konferencje, jest wygrany, to ja tak sobie tutaj pozwalam na żart, ale musicie mi wierzyć, że staram się i chcę być szczery. Nie wymyślam, o tym żarcie też to z zawodnikami tutaj powiedziałem, o tym rozrysowaniu tej ostatniej akcji. No też zażartowałem, chociaż tak chciałem, jak było, no ale żart był. Postaram się, żeby to ubarwiać, bo wiem, że to jest ważne. Wie pan, no teraz oglądałem film z TikToka, z BCL-a. Nie wiem, czy pan oglądał.
Czy konkretny filmik, czy TikToka?
I shoot and miss, shoot and miss, shoot and miss. I no była nasza akcja, tak? Kasima Nicholsona i Chada Browna, jak dobijali. I można się, no wie pan co, no to też jest potrzebne, tak? BCL to robi, rzuca to. Ja chyba też tam czymś zabłysnąłem z jakimiś tymi walkami z panem Najmanem.
Z panem Najmanem.
Tak, tak. No postaram się jeszcze bardziej. Dziękuję.
Ode mnie wszystko również, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Dziękujemy.
Dzięki bardzo, dobrej nocy życzę.
Zaczynamy drugą część konferencji prasowej. Z nami przedstawiciele Śląska Wrocław, trener Miodrag Rajković oraz Marcel Ponitka. Marcel, na początek poprosimy o twoje spostrzeżenia po dzisiejszym spotkaniu.
Dobry wieczór. Szkoda meczu. Walka była do samego końca. Wydaje mi się, że można powiedzieć, że Szczecin wziął rewanż za mecz Superpucharu, który to my wygraliśmy jednym punktem, a oni nie trafili w końcówce, aczkolwiek szkoda też drugiej połowy, gdzie pozwoliliśmy sobie wrzucić i narzucić rytm przeciwnika. Musimy nad tym popracować, by po prostu grać do końca. To, co my chcemy, to, co my narzucamy i to jest najważniejsze. Cieszy na pewno zbiórka i cieszy walka całej drużyny i mam nadzieję, że idziemy po prostu w dobrym kierunku i niedługo wyjdziemy z tego przysłowiowego dołka.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania do Marcela?
Dobry wieczór, Marcel, Piotr Janczarczyk, Strefa Hanasa. Dopytam cię, z twojej perspektywy jako zawodnika, czym przede wszystkim różniło się to spotkanie dzisiejsze względem tego podczas Superpucharu Polski? Choćby pod względem czysto sportowym.
Wydaje mi się, że wynik nawet chyba był podobny, tak?
Całkiem, całkiem.
Całkiem, całkiem. Nie pamiętam dokładnie, jaki był wynik w Superpucharze, ale to są dwie topowe drużyny grające moim zdaniem bardzo dobrą obronę i no, tu widać, że ten mecz był tak samo jak każdy mecz w playoffach, czyli walka na całego, walka do końca, przy czym nikt nie odpuszczał. Dlatego też wynik nie był może wysoki, aczkolwiek tak jak mówię, no, każdy dawał z siebie wszystko.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy. Jesteś wolny.
Dziękuję bardzo.
So, coach, very emotional game, a very emotional ending. What do you think about it? And if you can, please use the microphone for the YouTube.
First of all, hello to everyone. Thank you very much for coming. And what to say? Okay, <coughs> bigger part of the game we lead, and to be honest, I expect that we'll finish as we start, but always something. So today I would like to congratulate for my team for the effort what they show on the game, reaction after the previous games, and to be honest, today, thanks to how my team played, today I am really proud about the most of things what they did on the court. And because of that, this kind of match, if you lose, you have to stay calm and to support players to keep going to work like that and to play like that. From other side, if you lose game like against Rytas or even some other games, Trefl, for example, in that case, <coughs> it's difficult to continue to work. But okay, happens what happened. I don't have what to say. Too many turnovers, especially in the second half. We have 5 in the first half, but 10 in the second half. Somehow disturb our offense. Not enough points from the big guys under the basket, and we try to find some other options, but every single time when we try to put ball inside, unfortunately, first of all, we didn't have efficiency, but we have a lot of turnovers. Okay.
But team show some kind of reaction, and I expect that game by game they will play better and better. Thank you.
Dziękujemy. Tak w skrócie przetłumaczę najważniejsze kwestie. Gratulacje dla swojej drużyny od trenera Rajkovicia za reakcję po tym poprzednim spotkaniu. Jest dumny z tego, jak wyglądał zespół przez większość spotkania. Mówił, że ciężko było zachować spokój po takich meczach jak z Rytasem czy z Treflem, natomiast no, po takim meczu, gdy walczysz, gdy przegrywasz jednym punktem, musisz zachować spokój i namawiać drużynę, by dalej grała w ten sposób. Jeśli chodzi o aspekty czysto sportowe, trener wymienił przede wszystkim za dużo strat w drugiej połowie, co zdecydowało o przegranej i zaburzyło rytm ofensywny zespołu. Brakowało także punktów wysokich zawodników. Próbowali znaleźć na to sposób, ale niestety nie udało się odpowiedzieć i ograniczyć liczby strat właśnie w ten, no, traconych piłek w ten sposób. Czy mamy jakieś pytania do trenera? I see no questions, coach, so I believe that's it. Thank you.